Także ława przysięgłych będzie jeszcze decydować w tej sprawie. W niniejszym rozdziale zajmiemy się najkrwawszymi starciami wojnami. Jest to moment, który zmienił hip-hop na zawsze. Tupac Shakur właśnie rzuca pierwszy cios w Orlando Andersona. Kamera bez- bezpieczeństwa rejestruje wszystko. Za sześć godzin największy raper świata będzie martwy. Ale prawdziwa wojna zaczęła się już wcześniej. Ten jeden cios uruchomił lawinę, która pochłonęła setki ludzkich żyć. Wszystko zaczyna się w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Lakewood Mall. Trevon Trelane, członek Mob Piru i przyjaciel Tupaka, zostaje napadnięty przez grupę Southside Crips, kradną mu złoty medalion Death Row Records. Wśród napastników jest Orlando Anderson, dwudziestoletni członek Southside Crips Compton, typ, który nie boi się problemu, który nie wie, że właśnie podpisał sobie wyrok śmierci. siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Las Vegas, M G M Grand Casino. Walka Mike'a Tysona z Bruce'em Seldonem. Tyson wygrywa w pierwszej rundzie, wszyscy są podekscytowani, poziom adrenaliny jest na maksymalnym poziomie. Lobby M G M Grand. dwudziesta pierwsza godzina. Tupac, Suge Knight i ich ekipa opuszczają arenę. Nagle Trelane zauważa kogoś znajomego. Tam jest ten facet, który mnie napadł. Orlando Anderson stoi przy automatach do gier. Nie spodziewa się problemów. W końcu to Las Vegas. Neutralne terytorium. Ale na ulicach nie ma neutralnego terytorium. Tupac podchodzi do Andersona. Jesteś South? Pyta, odnosząc się do Southside Crips. To pytanie, na które każdy gang zna oczywiście odpowiedź. Anderson nie ma czasu odpowiedzieć. Pierwszy cios Tupaka trafia Andersona w szczękę. Anderson pada na podłogę. Potem cała ekipa Death Row rzuca się na niego. Pięciu na jednego.